Myślę, że dzisiaj było naprawdę solidnie. Piotrek bardzo agresywnie grał, to samo Tony. To, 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 to co trener wymaga od chłopaków, tak było spełnione, więc jak najbardziej pozytywnie.
Wyprzedziliście Bug Wyszków o jeden punkt. Dzisiaj Bug pewnie pokonał Ostrowię Ostrów Mazowiecka pięć do zera. Będą wam do końca deptać się po piętach piłkarze Bugu. To pomaga, czy wręcz odwrotnie?
Na pewno determinuje do jeszcze większej pracy, ale tak jak się spodziewaliśmy, że jednak to, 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 to ten awans będzie się rozstrzygał do samego końca do meczu z Bzurą Chodaków.
No nikt nie mówił, że, że będzie łatwo. Narew postawiła też swoje warunki dzisiaj, w szczególności w pierwszej połowie. W drugiej połowie, można powiedzieć wprost, zdominowaliśmy zespół Narwi Ostrołęka. Przewaga była znaczna, sytuacji było, było sporo, niestety ich nie wykorzystaliśmy i skończyło się jeden zero. Nie myślimy o, o Bugu, o tym, jakie oni mają tam wyniki, z kim grają. Nie zaprzątamy sobie tym głowy, skupiamy się na sobie. Mamy trzy mecze, już teraz dwa do rozegrania, bardzo ważne, w grze o awans i skupiamy się tylko i wyłącznie na, na sobie.
Cel wiadomy, awans, dwa spotkania do zakończenia sezonu, jeden wyjazd, sześć punktów. To jest priorytet i to musi Polonia zdobyć.
To jest cel minimum, <laughs> można powiedzieć wprost. Sześć punktów w tych dwóch ostatnich, ostatnich spotkaniach. Nie wyobrażamy sobie, żebyśmy w tych dwóch ostatnich spotkaniach nie zwyciężyli, nie zdobyli sześciu punktów. Po prostu trzeba zrobić, trzeba wyjść, zostawić serducho, serducho na boisku, wygryźć to i wywalczyć, bo, bo taka jest czwarta liga.
Jeszcze chciałem spytać, czy trenujecie strzały na bramkę na treningach, bo skuteczność kulawa.
Pomidor.